Hejka, hej! Dzisiaj zaczynamy nowe zmagania, ale nie tylko nowe. Widzimy tutaj choinkę, a więc to znaczy, że mam ostatnie sztuki tych już dawnych kuponów. No nie takich dawnych, ale jednak no już nam się tutaj zmieniło z piątki na szóstkę. Więc taka mieszanka, a w kolejnych zmaganiach już tylko aktualne. To co mamy? Mamy dodatki. Mam nawet szybkie dwa, nie, jeden zakład, ale na dwa losowania. No i Keno dwa kupony. Ósemki i dziesiątki. Zaczynamy od dodatków Mini Lotto. I jednak nie będzie na bieżąco, bo zapomniałam, że mam zakłady Multi Multi z 2025, ale w sobotę już zakończymy i pewnie w poniedziałek na bieżąco. Ale dzisiaj skupimy się na tym i mam Mini Lotto jeden zakład, jedno losowanie, tabelka leci. I tak siódemki nie mamy, było blisko. Aha, 30 jest tutaj, a ostatnia liczba w losowaniu 29, to nawet nie mamy tutaj szans. Dosyć wysokie, no to na pewno nie. Czas na kolejny dodatek Lotto Plus. No i tutaj jak widać nawet choinka, więc wiadomo, że to nie jest aktualne, ale oczywiście mamy czas na zobaczenie, czy coś tutaj jest. Mam dwa kupony i tak na to losowanie będą dwie tabelki, bo jedno losowanie, ale z plusem. To czas na tabelkę. Już jedna jest. 18 nie pojawia się, 25 nie ma. Tej liczby nie mamy. No i nie ma i nie ma. No to tylko jedna. A jak będzie w kolejnej tabelce? Dziewiątki tutaj już nie ma, 18 nie mamy, 25 nie ma. Tutaj jedna jest, ale nie ma tej i nie było ostatniej. To tak samo, no tylko po jednej. To kolejny, ostatni kupon. I ten kupon już na bieżąco. I tak, co my tutaj mamy? Albo nie mamy, bo tutaj nisko u nas, a w tabelkach wysoko. 15 nie ma, 30. Nie ma żadnej. To czas na kolejną, ostatnią tabelkę. I też tak wysoko, więc te niskie omijamy. 30 nie ma, to koniec, nie ma. Aha, nie było żadnej ani tu, ani tam. Czas na kolejny kupon. Tutaj potrzebujemy co najmniej dwóch liczb. I będą dwie tabelki, ale jedno losowanie. I tak, dziewiątki nie mamy, dziesiątki też nie. Nie ma dziewiętnastki, 29 nie ma, no to koniec, tej liczby nie było. I nie było tej, no to daleko. Ostatnia tabelka, ostatnia szansa. Dziewiątki nie mamy, dziesiątki też nie, 19 nie pojawia się. Niestety nie mamy 29, tej nie było, no i tu nie było. No to oczywiście daleko, nie było szans. Czas na szybkie.
I w szybkim dwie liczby. Jedynka nie pojawia nam się tutaj. Tej liczby nie ma, nie ma, szóstki nie ma. Mamy siódemkę, no ale nie mamy piętnastki. No to była tylko siódemka, więc czas na kolejne losowanie, ostatnie. Jedynki nie ma, następnej liczby też nie, a piątka jest, no dobrze. Szóstki nie ma, siódemki nie i no i piętnastki nie było. No więc tak samo wyszły te losowania, tylko po jednej, no to nic. Nie mamy nic w szybkim. Czas już na Keno, może ósemki. Keno z mnożnikiem, więc będą tabelki wklejone z mnożnikami. Zobaczymy za chwilę, jakie mamy. Ósemki, no to albo nic, albo co najmniej 4 liczby. No to czas na tabelkę, a i niestety mnożnik podstawowy, no to jakby go nie było. Ale może coś będzie tak czy siak. Oby. Siódemka, no nie. Mamy trzynastkę, 20 nie ma, nie ma. Mamy kolejną, więc mamy dwie. Mamy trzecią, ok, czy będzie minimum? No nie ma tej, ale jest ta ostatnia z kuponu, a więc mamy minimum. No właśnie, mnożnik podstawowy, więc faktycznie minimum, bo 2 złote nie mnożymy, no ale coś tam jest, oby było tylko więcej. Kolejna tabelka i też nie ma pocieszenia, bo mamy mnożnik taki sam. Ale tutaj już mamy siódemkę, trzynastki nie ma, 20 też nie. Tej liczby nie ma, następnej nie mamy. Oj, nie ma tej, to już koniec. Mimo że była ta i... Aha, no to były dwie. O dwie za dużo, o dwie za mało. No dobrze, a my już mamy ostatnie losowanie. No i ulga, bo mamy mnożnik 10. No i więc nawet jakby tu było minimum, już byłoby ciekawie. Oby było. Siódemka, no nie mamy. Trzynastki nie ma, mamy 20. Tej liczby nie ma, mamy kolejną, no to dwie. Oj, nie ma tej. I ostatnia szansa, niestety koniec, nie było tej. No i nie było tej, no to dwie. Szkoda tego mnożnika. No, ale widzicie, tutaj mnożniki podstawowe, a na koniec udało się z tym 10. Tylko co z tego, jak no nie skorzystaliśmy, więc 2 złote, bo mnożnik był wtedy podstawowy, a tutaj nic nie mieliśmy. Ale szansa w dziesiątkach, bo kupiłam w tym samym czasie, to może coś tam będzie, oby.
Te same tabelki. No i tak. Jedynka nie ma, ale dziewiątka jest. Nie ma 18, 25 nie ma. Mamy kolejną, no to dwie. I kolejna to będzie trzecia. Tej niestety nie ma. Mamy. Oj, nie ma i jest. No to mamy minimum 2 złote. A to tak samo wyszło. Jak w ósemkach w tamtym losowaniu też mieliśmy minimum. No i też niestety mnożnik podstawowy, więc ale 2 złote mamy. Liczmy na to, że w ostatniej tabelce będzie lepiej, ale póki co leci z tym podstawowym. Jedynki nie mamy, mamy dziewiątkę, 18 nie ma, 25 jest, mamy dwie. Tej liczby nie ma, mamy kolejną. Nie widać, jest. Nie ma i... O, i tu było blisko, żeby dodać kolejne 2 złote, ale nie ma. No nic, oby tylko tutaj coś było. Chociażby minimum i już będzie całkiem. No to uwaga, jedynki nie mamy, dziewiątki też nie, 18, no było blisko, 25 też blisko, <laughs> tu też blisko, ok, nie ma, nie ma, no to oby już tylko nie było, nie ma, ok, nie ma, nie mamy i jest. I tylko dzięki temu, że nie było żadnej, choć było tutaj blisko właśnie do tego, żeby coś tam się pojawiło, no to mamy 6 dyszek, bo mamy mnożnik 10, no to pięknie, jesteśmy <laughs> ocaleni. Oczywiście. A, nawet mamy tam 2 złote jeszcze w tamtym losowaniu, na tym początkowym, więc mamy dokładnie tyle. No to pięknie. Mnożnik tutaj nas ocalił, no i fajnie, że udało się z niego skorzystać, no bo w ósemkach niestety, mimo że on był, no to z niego nie mogliśmy skorzystać, a tutaj jak pięknie weszło. No to czas na podsumowanie. No i w końcu plus, oby tylko tak dalej, tak możemy zaczynać i niech tak leci dalej, no bo właśnie mam 20 zł na plusie w końcu, dzięki temu, że mnożnik był udany, no i że właśnie tam coś było, albo nawet nie było, bo tylko dlatego, że nie było, no to mamy. Nielogicznie, ale tak w dziesiątkach jest, że jak nie ma nic, no to też płacą. I nawet więcej jakby była tu jedna. Dobrze, że właśnie nie było tutaj jakieś tam wyłamania z jedną liczbą, no bo wtedy mniej by zapłacili, a już gorzej jakby były dwie liczby, no to wtedy nic. Ale wiemy jak jest. Dobrze, że plus, zawsze lepiej Nawet taki niewielki plus, no bo 20 zł, ale cieszy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce, a nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Będzie mi miło. I to byłoby dzisiaj na tyle. Sobota, więc będzie multi-multi. No i pewnie te nasze dodatki. A właśnie te nasze dodatki dzisiaj, no nie spisały się, ale one ogólnie są takie, nazywam je dodatkami, no bo mało w to wierzę, że tutaj coś będzie, ale jakby coś było, no to wiadomo, że no, mogą tutaj fajne kwoty wpaść, a więc czemu nie kombinować, a mamy dzięki temu coś nowego, coś innego. A nawet szybkie dzisiaj zawiodło, ale to nic. Najważniejsze, że mamy plus i tak to się skończyło. No to dzięki za oglądanie. Pa!